Mam jeszcze jedną teraz informację do was, wam do przekazania. Ona jest bardzo trudna do tego, żeby ją ubrać w słowa, dlatego wybaczcie, jeżeli będę się w tym plątać. Dlatego teraz będzie rebus. Miałam możliwość spotkać się z osobami z bardzo wysokich szczebli pewnej grupy, której przewodzi Natalia, Alicja, Tomek i Ola. To jest taka grupa, w której osoby, które z tej grupy pochodzą, dowodzą tą grupą. To są ci ludzie, są tacy jak my, mimo że są w tej zgrai i mają wgląd w różne dokumenty. I dla wielu może to być szokująca informacja, dla wielu już oczywista, bo sami ją wydedukowali. Ta grupa, czyli jeszcze raz powtórzę, Natalia, Ala, Tomek i Ola, to grupa, która teoretycznie według wielu ma nas chronić, którą pragniemy, żeby tutaj się rozgościła na naszym terytorium. Oni także posiadają swoje agendy. I w tej rozpisce jest deadline. Jest 2024 rok, do którego właśnie ta grupa, czyli Natalia, Ala, Tomek i Ola, mają spowodować, że Polacy zostaną powołani do broni i staną do wojny militarnej. I ta osoba, powiedzmy, że to był Tomek, powiedział mi coś, czego, żeby wam powiedzieć, muszę użyć cytatu zupełnie kogoś innego. I to jest jedna z podpowiedzi, którą musicie zapamiętać, mimo że wasze serce będzie się do tego wyrywało. Dlatego, że my Polacy jesteśmy narodem, który zawsze walczył o swoje, tak? O swoje terytorium i nie tylko swoje. Walczyliśmy na wszystkich frontach za inne narody. W historii warto przeczytać, poczytać, żeby dowiedzieć się, jakie były tego konsekwencje. Natomiast cytat jest taki. Pewnego dnia ogłoszą wojnę, lecz nikt na nią nie przyjdzie. I to jest zalecenie. Wy musicie zrobić z nim, co uznacie za stosowne, ale z innych źródeł również wiem, tych, którzy tutaj w sercu mają bardzo duży patriotyzm, że na czele polskich wojsk i nas nie stanie polski generał. Dlatego nie możemy dać się wplątać, sprowokować ani do konfliktu, nie wiem, czy można użyć tych słów, zbrojnego, ani do jakichkolwiek działań, w których będzie użyta broń, w których będziemy używać nienawiści, będziemy niszczyć i plądrować. I to jest dygresja, którą chciałam wam powiedzieć.
Wracam do tematu, bo aha, tak, do tego chcę wam dodać film z mistrzostw, nie, z olimpiady, tak, która się odbyła w Wuhan w 2019 roku. Proszę, żebyście z uwagą zobaczyli nagranie otwarcia tych mistrzostw i zobaczycie tam przede wszystkim chińskie wojsko, które ma ubrane hełmy ONZ-u. Czy to nie jest jakaś aberracja, która powinna nam wskazywać, że coś jest nie tak? I to przesłanie to przesłanie o pokój. I jak zobaczymy ten filmik na innej płaszczyźnie niż tylko taka, powiedzmy, estetyczna, to zobaczymy bardzo dużo symboliki, która powinna nam dać do myślenia. Także kończąc ten wątek, chciałam wam powiedzieć, że według pana Jana Białka, tej definicji, którą przygotował dla nas, definiując nowy porządek świata, powiedział nam, że jest to system naukowej dyktatury, systemem kontroli opartej o edukację, żywność, technologię i energię.